Witam zodiakalne raki na czytaniu rocznym. Odczytam dla Was główne energie tego roku i zobaczymy, co się pokaże, jakie wydarzenia, sytuacje i energie. Tu już Wam tłumaczę, na czym polega czytanie. Pierwszy rząd składa się z trzech kart, to jest pierwszy kwartał, drugi rząd, drugi kwartał, trzeci rząd, trzeci kwartał i w prawym dolnym rogu czwarty kwartał, czyli na każdy miesiąc jest w sumie jedna karta, ale czytam ogólną energię kwartału i przechodzimy do pierwszego kwartału i mamy tu czwórkę mieczy, rycerza mieczy i kartę świata. I tak, ten pierwszy kwartał to jest czas odpoczynku i relaksu dla Was. Skupicie się na sobie i na dbaniu o siebie. To będzie czas przemyśleń dla Was. Będziecie bardzo krytycznie, ale pozytywnie myśleć o wszystkich swoich sprawach oraz przy podejmowaniu decyzji. Wszystko będzie u Was dobrze przemyślane, nie dacie się oszukać i podejmiecie bardzo dobre decyzje, bo nic Wam nie umknie i Waszej uwadze. Tym samym zakończycie w tym kwartale jakieś sprawy. To będą decyzje końcowe w ważnych dla Was kwestiach. Wyjdziecie w świat, możliwe podróże zagraniczne w tym kwartale dla Was. A więc główna energia na ten kwartał to odpoczynek, zadbanie o siebie, pójście na urlop, a rozwój duchowy, wracanie do zdrowia, czas potrzebny na powrót do dobrej kondycji. Przy tym dobrze przemyślane decyzje, krytyka, ale pozytywna, zdrowe spojrzenie na wszelkiego rodzaju sprawy, analizowanie i dużo myślenia, dobre wybory i dobrze podjęte decyzje oraz podróże za granicę. Pozytywne zakończenia sprawy dla Was. Coś się kończy, by coś mogło się zacząć. Piękny cykl i bardzo pozytywny. A więc tak, może jest jakaś sprawa, którą musicie przemyśleć. I tutaj styczeń, głównie miesiąc przemyśleń, analizowania, tworzenia jakiegoś planu, chwila wyciszenia, dokładne przemyślenie, odcięcie się na chwilę od świata, od środowiska, od ludzi, przemyślenie w ciszy, w spokoju, słuchanie swojego wewnętrznego ja i takie opieranie decyzji na swojej własnej intuicji, wsłuchanie się w tą intuicję, w to, co tak naprawdę chcemy, czego potrzebujemy. Być może po prostu był Wam taki odpoczynek potrzebny. Aczkolwiek myślę, że to jest odpoczynek przed działaniem, tak jak cisza przed burzą, bo tutaj zaraz w lutym tutaj wychodzicie z jakimś działaniem, już jest decyzja podjęta. Być może być tak, że niektórzy z Was dusili coś sobie. Czyli ktoś Wam coś powiedział, Wam się to nie spodobało, ale nie powiedzieliście, dusiliście to sobie. To luty jest takim miesiącem, w którym wychodzicie i mówicie prosto z mostu, że Wam się nie podobało, co myślicie i mówicie po prostu szczerze prawdy, czyli jakby wybuchacie trochę, ale z takim spokojem. Nie jest to jakaś agresywna energia, tylko taka spokojnie sobie przemyślę to i w odpowiednim momencie powiem, co myślę. Czyli tak, albo może musieliście na chwilę przełożyć jakieś działanie, jakąś decyzję, być może głównie działanie i tutaj właśnie luty. To jest miesiąc, gdzie dobra, koniec myślenia, już za dużo jest myśli, już wystarczająco dużo analizowania, teraz czas przejść do działania, już jestem pewien, pewna, czego chcę, jak chcę i działam w tym miesiącu. Mamy tutaj kartę świata. Karta świata właśnie mówi, że tym samym może skończymy jakieś takie siedzenie w kącie i wieczne przyjmowanie słów innych na siebie bez żadnej odpowiedzi. To teraz to się zmieni. I teraz wy staniecie jakby w obronie własnych siebie, więc zaczniecie też mówić, co wy czujecie, co wy myślicie, co wy chcecie, i jakby zaczniecie się bronić i też jakby sprawicie, że wasze zdanie też zacznie się liczyć, postawicie na swoim. Tutaj też tak pokazuje. Możliwa też jest komunikacja z kimś z zagranicy, więc jeśli macie kogoś z zagranicy, tutaj będzie komunikacja, być może poznacie kogoś z zagranicy. Właśnie być może przez jakiś wyjazd wypoczynkowy. Jest tutaj możliwe, że zapoznanie kogoś z zagranicy lub odnowienie kontaktu z kimś z zagranicy, albo być może odnowienie z kimś z przeszłości jakiegoś kontaktu. Coś Wam nie dawało spokoju i może tutaj wyjść do takiej dość chłodnej wymiany zdań, takiej konkretnej, przeanalizowanej, logicznej. Więc tutaj będzie taka logiczna wymiana zdań, taka surowa, chłodna, ale konkretna. Tutaj tym samym otwieracie się w tej karcie świata na coś nowego. Możliwe właśnie, że tutaj będzie jakaś komunikacja dotycząca wyjazdu za granicę. Być może niektórzy z Was właśnie mają takie, potrzebowali ten czas, żeby spokojnie sobie przemyśleć tą decyzję wyjazdu i w miesiącu lutym tutaj będzie jakieś przeszukiwanie ofert, komunikacja z kimś, obgadywanie tej jakby tego planu, tej decyzji z kimś. I tutaj jakby pokazuje się, że jak najbardziej może dojść do jakiegoś wyjazdu, ale to też takie otwarcie Was się po tej ciszy, po siedzeniu w tej skorupie, w tej jaskini, wy jakby wychodzicie jak burza I pokazujecie, że też jesteście, też istniejecie, też się liczycie. Także bardzo pozytywnie otwarcie na nowe, na więcej. Pewne sprawy się tutaj zakończą. Zakończy się jakieś siedzenie w jaskini i nic nie mówienie i chowanie się w kącie, a otworzycie się pięknie na świat i na ludzi. I pokażecie, że wy też jesteście ważni. Przechodzimy do drugiego kwartału i mamy tu Gwiazdę, Króla Pentakli oraz kartę Wisielca. Tutaj czeka Was wszelkiego rodzaju spełnienie w różnych dziedzinach Waszego życia. Może być w uczuciach, w pracy, w projektach i tych podobnych sprawach. Realizujecie siebie i swoje projekty, plany, marzenia. Realizujcie, bo będzie to bardzo dobry czas na to dla Was. Stabilizacja również jak najbardziej po Waszej stronie, znalezienie pracy, otrzymanie stanowiska, promocja. Finansowo na ten miesiąc jak najbardziej dobrze, bardzo uczuciowy czas, wypełniony pięknymi emocjami i pełny wzruszeń ze szczęścia. U niektórych ważny będzie starszy mężczyzna znaku ziemskiego. Może to być byk, panna, koziorożec, ale może to też być osoba z takimi cechami charakteru charakterystycznymi dla tego znaku. Może to być nowy znajomy, wasz przyjaciel, być może odnowicie kontakt lub zupełnie nowa osoba w waszym życiu, która będzie bardzo stabilna i zdecydowana i która też wprowadzi stabilność, bezpieczeństwo w wasze życie. Nie musi to być koniecznie znak ziemski, ale tak jak już mówiłem, osoba o takich cechach. W tym kwartale znowu zatrzymacie się na chwilę, by przemyśleć sobie pewne sprawy na nowo. Będziecie potrzebowali czasu na podjęcie ważnych decyzji. Możecie odciąć się na chwilę od świata i przebywać w samotności. To też znak, że pewne sprawy mogą nie udać się jeszcze w tym kwartale. Ale to nie znaczy, że w ogóle się nie uda. Sprawy, które zatrzymają się dla Was w tym miesiącu, jak miłość, praca, zdrowie i te podobne, mają jak najwyższą szansę na spełnienia w następnym kwartale. Czyli jakby dobry jest czas na snucie jakichś planów, celów konkretnych z kimś lub w jakiejś konkretnej sprawie lub w pracy. A bardziej materialnie może być to tworzenie czegoś, jeśli chodzi o sferę materialną, tutaj możecie, chcecie stworzyć coś stabilnego, coś konkretnego, coś z silnymi fundamentami i tak naprawdę będzie wymagało to od Was trochę czasu, więc nic nie zadzieje się szybko, to będzie miało powolny rozwój, ale bardzo dobry rozwój, bo energia jakby będzie cały czas sprzyjać temu rozwojowi, mimo że będzie on powolny. Przyjaciel może być wasz partner lub przyjaciel. Mam wrażenie, że tutaj już wy się znacie i jakby, ale może to też być ktoś nowy, ktoś starszy, kto wam może doradzić właśnie w sprawach finansowych, materialnych. A tutaj też jest taki czas, że jeśli ten wyjazd za granicę, to jest jak najlepiej bardzo dobry, bo wprowadzi on taki spokój dla Was. A być może jeśli nowa praca, też również spokój i stabilizacja.
Tutaj coś będziecie tworzyć na pewno. Są jakieś plany i będziecie tylko musieli zadziałać i wprowadzić to w życie, żeby to mogło się realizować. Zacznie się dobrze, bo warunki jakby sprzyjają tutaj. Karta gwiazdy, a ona sprzyja temu spełnieniu, ale w karcie tego króla pentakli też jakby środowisko jest bardzo spokojne, czyli dobry grunt do działania w tym kwartale. I tutaj też może czas przemyśleń dalszych, być może zaczniecie coś wprowadzicie w życie i będzie jeszcze czas takich refleksji. Czyli dobrze, coś zaczynam, ale zatrzymam się jeszcze, jeszcze to przemyślę, jak mogę zrobić coś lepiej, co jeszcze mogę dopracować, a co mogę zrobić lepiej i bardziej jakby trwale. Czyli może być taki czas, że jeszcze coś zacznę, ale jeszcze sobie przemyślę, czy na pewno to jest to. Czyli to tak może iść pomału ten proces, ale bardzo dobrze, bo stabilnie z pozytywną energią. I tutaj przechodzimy do trzeciego kwartału, w którym wy kontynuujecie to, co daliście na wstrzymanie sobie w tym drugim kwartale w karcie Wisielca. To tutaj jest jakby mamy kartę tej równowagi dwóch buław i 10 mieczy. Czyli tak naprawdę wychodzicie w tym trzecim kwartale z tej stagnacji i działacie dalej, bo już wiecie na pewno, wiecie co chcecie. A to, co sobie dopasujecie, to jakby będziecie kontynuować sobie po prostu dalej w tym trzecim kwartale. Czyli nic się nie dzieje, są dobre plany, dobre energie do tego, do działania, chwila zatrzymania się, chwila przeanalizowania, chwila takiego odpoczynku, spokoju i zaraz w trzecim kwartale działacie dalej. To jest czas stabilizacji dla Was. Wszelkie sprawy, które nie były pewne, stabilne, wejdą w równowagę w tym miesiącu. Energia w tym kwartale, energia się tu ładnie wyrówna dla Was. Znów jest to dla Was emocjonalna obfitość, bardzo piękna energia dla Was. Dobry czas, by wprowadzić w swoje życie równowagę. Będziecie podejmować też ważne dla Was decyzje, będziecie planować, patrzeć na możliwe korzyści i blokady, co będzie pozytywne, a co negatywne i w ten sposób podejmiecie ważną dla Was decyzję. W tym kwartale też coś się dla Was zakończy i może to być w Waszym odczuciu negatywne, jak i pozytywne. Każdy z Was będzie odczuwał inne emocje po tym zakończeniu. Coś, co przez dłuższy czas było dla Was kłopotem i uciążliwe, skończy się. Nawet jeśli nie będziecie świadomi, że to coś odeszło, zakończyło się, było dla Was niedobre. Czy nawet jeśli nie będziecie mieli tej świadomości, To i tak się skończy, mimo że możecie nie być tego świadomi. Być może ma to związek z jakąś decyzją, którą podejmiecie, bo tutaj stajecie przed decyzją. Działam dalej w tym trzecim kwartale i muszę podjąć jakąś decyzję i wypatruję sobie dalej, co chcę. Ale tak naprawdę mam to odczucie, że wy tak naprawdę chcecie zostawić jakąś stratę za sobą tutaj w tym kwartale. Czyli coś, co się skończyło, coś negatywnego w waszym odczuciu, coś nieprzyjemnego. Albo zostawicie kogoś, jakąś toksyczną osobę, albo po prostu odejdziecie od takich sytuacji, które były nieprzyjemne i po prostu tutaj coś się kończy, więc może to być też dla was nagłe i może to ta decyzja będzie miała na to jakiś wpływ, więc uważajcie przy podejmowaniu decyzji. Wybierzcie dobrze. Wybierz tak, żeby było wam dobrze. Jak najbardziej możecie zostawić te negatywne energie za sobą. I czwarty kwartał, piątka mieczy. I mamy tutaj dalej rydwan oraz 6 buław. <clears throat> W czwarty kwartał tutaj trochę burzliwy czas dla was, zwłaszcza na początku, ale to dlatego, że odczucie straty i zakończenia przeniesiecie na ten kwartał. Tak więc w tym czasie możecie jeszcze odczuwać smutek i żal. Jeśli natomiast nie będziecie świadomi tego, że coś odeszło, to możecie być tacy poddenerwowani, bardziej nadwrażliwi, więcej jakby stresu, więcej takiego właśnie nadwrażliwości. I to, co się zakończyło w poprzednim kwartale, będziecie jeszcze czuli i przeżywali na początku tego czwartego kwartału. Potem sprawy potoczą się dla Was bardzo szybko, może wyjazdy, podróże, będzie to bardzo energiczny czas dla Was w Waszym życiu, dużo się będzie działo. Może to mieć związek z zbliżającym się końcem roku. W tym czasie obowiązków jest więcej niż zwykle, aczkolwiek bardzo świetnie sobie poradzicie i kończycie jako zwycięzcy, więc wszystko Wam się uda, mimo że przez cały rok możecie w to wielokrotnie wątpić. Bardzo piękna, oczyszczająca energia dla Was, podejmowanie ważnych decyzji, głębokie przemyślenia, spełnienie marzeń, stabilizacja, planowanie, odchodzi to, co nie było dla Was dobre i przychodzi to, co sprawi, że będziecie naprawdę szczęśliwi. I mimo przeciwności, jakie napotkacie podczas całego roku, będziecie pod koniec 2020 zwycięzcami. Bardzo piękne czytanie dla Was. U nas będzie dalej jeszcze tylko powiem, mamy miecz, as mieczy. I to on mówi, że w tym roku komunikacja będzie dla Was bardzo ważna, więc tutaj tak naprawdę wytworzycie swoje zdanie, swoją opinię na coś, na jakiś temat, na różne sprawy, różne tematy wy jakby tutaj pokazujecie też swoje zdanie, swoją opinię, co myślicie, co sądzicie, będziecie mówić, nauczycie się tego, bo to jakiś zastój was był i ciężko wam przychodziło mówienie to, co myślicie, a teraz ten rok was jakby Pomoże Wam w kształtowaniu własnej opinii i porzucenie lęku mówieniu o tym, co myślicie, co sądzicie, co uważacie. As mieczy mówi też, że będziecie odcinać od siebie negatywne energie, negatywnych ludzi, negatywne sytuacje. Będziecie w stanie po prostu, informacje same do Was przyjdą. Więc wszelkie informacje, które będziecie potrzebowali na jakiś temat lub na daną osobę, same do Was przyjdą. Będziecie mieli tutaj możliwości dowiedzenia się różnych rzeczy na różne sprawy lub różnych ludzi i będziecie odcinać się, jeśli osoby, sprawy okażą się negatywne lub wręcz toksyczne. A więc tutaj komunikacja jest jakby w centrum w tym roku. Więc zwróćcie uwagę na tą komunikację, żeby ona nie wprowadzała żadnych zamętów, jakichś niepotrzebnych ran, bo też żeby ta komunikacja nie była zbyt ostra, zbyt raniąca. A więc na to też trzeba uważać, aczkolwiek komunikacja, przepływ wiadomości, rozmowy z ludźmi, może jakieś nauki, dowiadywanie się czegoś, odcinanie jakichś złych energii przede wszystkim, złych spraw i złych ludzi. A więc tak to wygląda dla Was, drogie raki, na ten rok. Mam nadzieję, że czytanie Wam się spodobało. Jeśli tak jest, to zostawcie reakcję. Dodam tylko, że jeśli tutaj coś się zadzieje pod koniec tego trzeciego kwartału, to jeszcze w czwartym będziecie odczuwali tą atmosferę niespokojną. Tutaj coś się może rzeczywiście skończyć. Może to mieć związek z podjęciem tej decyzji lub po prostu przy podjęciu tej decyzji coś się zakończy, odetnie. I tutaj właśnie w tym czwartym kwartale możecie jeszcze odczuwać to. Później sprawy ruszają z miejsca. Może pojawić się ktoś spod znaku raka przy Was. Możliwe podróże, dużo działań, dużo spraw się będzie działo, dużo będzie energicznie bardzo pod koniec roku. I wychodzicie jako zwycięzcy, więc ostatecznie wszystko obróci się ku Wam w szczęściu i w pozytywnym znaczeniu. A więc tutaj też może chęć pojawi się Was podzielenia się wszystkim z odbiorcami, z ludźmi, z kimś publicznie, podzielenie się czymś, jakąś wiadomością. I tutaj wychodzicie jako zwycięzcy, więc spełnieni uda się wszystkie jakieś właśnie zamiary, które sobie postanowicie, cele, do których będziecie dążyć, Wam się udadzą. Mam nadzieję, że czytanie Wam się podobało. Czekam na Wasze reakcje. Wszystkie reakcje doceniam. Łapki w górę, komentarze, subskrypcje, wszystko mile widziane. I zapraszam Was do kolejnych czytań, które pojawią się na moim kanale.